Cześć, witam na moim kanale. Będę tutaj poruszał tematy związane z tradingiem opcjami. Będę się dzielił swoją wiedzą i przemyśleniami, jakie sobie wyrobiłem przez ostatnie kilka lat tradingu. Dzisiaj chciałem poruszyć temat dwóch mitów dotyczących tradingu opcjami. Jest to mój pierwszy filmik, więc wybaczcie mi potknięcia i przejęzyczenia. Mam nadzieję, że wraz z kolejnymi filmikami będzie coraz bardziej merytorycznie oraz lepiej jakościowo. A więc zaczynamy. Pierwszym mitem, jaki chciałem poruszyć, jest sformułowanie, że opcji lepiej unikać, ponieważ są aktywem bardzo zmiennym i szybko można stracić wszystkie pieniądze. Opcje te bliskie terminowi wykonania charakteryzują się dużą zmiennością. W kolejnych filmikach omówię mechanizmy, które za to odpowiadają i to opisują. Mam tutaj na myśli model wyceny Blacka-Scholesa oraz tak zwane greki. Opowiem wtedy również, jak ich używać. Dzisiaj natomiast y, chciałem skupić się na obaleniu samego mitu, czyli jak uniknąć dużej zmienności i nie stracić całych pieniędzy. Oczywiście są strategie korzystające z dużej zmienności ceny opcji tuż przed ich wygaśnięciem, tak zwane zero D T E, jednak ja ich nie stosuję. Zamiast tego wolę sprzedawać spready około trzydziestu do czterdziestu pięciu dni przed wygaśnięciem. Ewentualne wahnięcia ceny aktywa bazowego czy zmiany, czy zmiany zmienności nie mają aż tak dużego wpływu na wycenę takiego spreada. W ten sposób unikam wspomnianej w micie zmienności. W jaki sposób nie tracę całych pieniędzy? W tym celu używam strategii z ograniczonym ryzykiem, czyli spreadów opcyjnych. Przed wejściem w pozycję określam maksymalne ryzyko, na jakie jestem gotów. Zas-, zastosowanie spreada jest znacznie bezpieczniejsze niż zlecenie stop loss w przypadku handlu akcjami. Problem ze stop lossem jest taki, że w przypadku luki jest on bezużyteczny. Stosując spready mamy pewność, że nie stracimy więcej niż zakładaliśmy przed wejściem w pozycję. I tutaj mała gwiazdka, bo technicznie jest możliwe stracić więcej, jednak są to niezwykle rzadkie sytuacje, przed którymi można się ustrzec, zamykając spread przed wygaśnięciem. Omówię takie ryzyko w jednym z kolejnych filmików przy okazji omawiania zlecenia stop loss. Ok, aby mój pierwszy filmik nie był tylko gadaniem z łańcuchem opcji w tle, to pokażę przykładowego spreada, przykładową strategię z ograniczonym ryzykiem. W tym celu udamy się na wykres TradingView. Mamy tutaj E T F S P Y, jest to E T F imitujący indeks S and P pięćset. No i widzimy tutaj, możemy sobie teoretycznie założyć, że mamy tutaj jakąś strefę wsparcia. Możemy założyć, że jeżeli nasza analiza Zakłada, że cena nie dojdzie do tego poziomu i zawróci. Możemy przykładowo sprzedać jakiś byczy spread, sprzedać bądź kupić. W tym przypadku sprzedamy sobie bull put spread na poziomie czterystu piętnastu dolarów. Nasz scenariusz zakłada, że cena pozostanie powyżej ceny czterystu piętnastu dolarów. Także czy cena odbije od razu i pójdzie w górę, czy będzie sobie tutaj meandrowała, czy również spadnie, przebije strefę wsparcia, ale nie dojdzie do naszego strajka czterystu piętnastu. W tym przypadku inkasujemy cały, cały, całą kwotę, za którą sprzedaliśmy nasz spread. Udajemy się do łańcucha opcji, wyszukujemy sobie najbliższe w przedziale trzydzieści czterdzieści pięć dni, no tutaj wybrałem dwadzieścia osiem dni do wygaśnięcia. I otwierając bull put spread, w tym celu sprzedajemy opcję put na poziomie czterystu piętnastu i załóżmy, że drugą kupimy sobie na poziomie czterystu dziesięć. W ten sposób szerokość naszego spreada wynosi pięć dolarów. Maksymalne ryzyko w tym przypadku będzie wynosiło pięćset dolarów. Nie pięćset, a trzysta osiemdziesiąt, przepraszam. Także widzimy tutaj, że nasz potencjał zysku wynosi sto trzynaście dolarów, a maksymalna strata trzysta osiemdziesiąt pięć, czyli w terminie wygaśnięcia, to, to jest ta linia ciągła, mamy albo jesteśmy w stracie, albo jesteśmy w zysku. Linia przerywana tutaj symuluje nam przebieg spadku bądź wzrostu wartości ceny tego spreada w różnym, w różnych dniach trwania tego spreada. Także możemy sobie zobaczyć, ile, ile teoretycznie będzie wart, im będziemy bliżej terminu wygaśnięcia. No i widzimy, że im bardziej zbliżamy się do terminu wygaśnięcia, tym ta linia kropkowana zbliża się do linii ciągłej. Ok, jest to nasz bull put spread. Widzimy nasz potencjalny zysk, widzimy maksymalną stratę i to, myślę, pozwoli nam bardzo płynnie przejść do mitu numer dwa. Drugim mitem jest stwierdzenie, że tradując opcjami często zarabiamy małe kwoty, a jak przychodzi strata, to jest ona dewastująca. Odbiera ona cały zysk i zostawia nas z niczym albo nawet na minusie.
Świetnie to widać na przykładzie spreada obecnego na ekranie. Otóż widzimy tutaj, że potencjalny zysk ze spreada wynosi sto szesnaście dolarów, a nasze ryzyko trzysta osiemdziesiąt dwa. Prawdopodobieństwo sukcesu takiego spreada sześćdziesiąt dziewięć procent, czyli około siedemdziesiąt procent. No więc pasuje jak ulał. Wygrywamy sto dolarów siedemdziesiąt razy, a kolejne trzydzieści razy tracimy czterysta. Otóż taki scenariusz zrealizujemy, kiedy będziemy wchodzić w pozycję na ślepo i trzymać spread do czasu wygaśnięcia. Przy odpowiednio dużej ilości takich trade'ów jesteśmy w stanie zrealizować to prawdopodobieństwo. Jak sobie z tym poradzić? Ja w swoim tradingu robię to w kilku krokach. Pierwszy to wejście w pozycję. Nigdy nie wchodzę w pozycję patrząc na łańcuch opcji i wybierając sobie przykładowo deltę, tylko staram się bazować na wykresie. Czekam na sygnał wejścia z mojego systemu. Można przykładowo sprzedać bull put spread, jak to zrobiliśmy w poprzednim przykładzie, pod strefą wsparcia. W takiej sytuacji zarabiamy nie tylko wtedy, gdy rynek pójdzie w górę, wystarczy, że nie pójdzie za bardzo w dół. Mając system, który przetestowaliśmy wcześniej, możemy znacząco zwiększyć prawdopodobieństwo sukcesu takiego spreada. Drugim krokiem jest monitorowanie pozycji i zamknięcie w odpowiedniej sytuacji. Przykładowo może to być osiągnięcie siedemdziesiąt procent zysku lub zamknięcie oportunistycznie, gdy spread osiągnie na przykład pięćdziesiąt procent potencjału zysku w około trzydzieści procent czasu. Zilustrujmy to sobie na przykładzie. Załóżmy, że sprzedaliśmy spreada, którego czas trwania wynosi czterdzieści dni. Niech ta strzałka imituje tutaj nasz, nam czterdzieści dni. I załóżmy, że rynek odbił gwałtownie w górę, zmienność spadła, cena naszego spreada również. I powiedzmy w ciągu pierwszych dziesięciu dni nasz spread jest warty pięćdziesiąt dolarów, czyli osiągnęliśmy połowę zy-, połowę potencjalnego zysku. Czyli w tym czasie mamy połowę zysku. Czy jest sens czekać kolejne dwie trzecie, czy, czy, czy do, do pełnego okresu po to, żeby, że po to, żeby zainkasować pięćdziesiąt procent zysku? Moim zdaniem nie warto. W takim, w takiej sytuacji zawsze zamykam spreada i albo otwieram nowego, albo na tym samym aktywie, albo na jakimś innym. Po prostu uwalniam środki i idę dalej.
Trzecim krokiem jest zamknięcie pozycji bez względu na wynik w przypadku sygnału zamknięcia na wykresie i negacji naszego scenariusza. Przypadkowo, przykładowo w tym, w tym, w tym przypadku mogło to by być przebicie tej strefy wsparcia. Jeżeli cena spada tutaj, nasz scenariusz, że cena się odbije i pójdzie w górę, zostaje zanegowany. Wtedy bez względu na to, ile wart jest spread, zamykamy go i idziemy dalej. Kolejnym krokiem są modyfikacje pozycji, tak zwane adjustmenty. Możemy dokonywać zmian, sprzedając lub kupując kolejne opcje, neutralizując deltę naszej pozycji. Ostatnia metoda to gdy spread jest na stracie, możemy rolować taką pozycję do kolejnego terminu wygasania. O dwóch ostatnich opowiem w osobnych filmikach, bo temat jest nieco dłuższy i równie ciekawy. Dzięki tym metodom można skutecznie uniknąć scenariusza realizacji maksymalnej straty. Przy tym micie wspomnę również o popularnym powiedzeniu tnij szybko straty i pozwól zyskom rosnąć. Otóż w przypadku opcji, szczególnie będąc sprzedawcą netto, należy postępować odwrotnie. Musimy kisić straty, pozwalając im się, po, pozwalając im zmaleć i oportunistycznie ciąć zyski. Częstym błędem początkujących traderów jest chęć zrealizowania całego potencjalnego zysku ze spreada. Otóż jest to błąd i w dłuższym terminie przyczynia się do realizacji scenariusza wspomnianego wyżej mitu. Na koniec szybkie podsumowanie. Pierwszy mit. Opcje są, opcje są zmienne i szybko można stracić całą kasę. Zapobiegamy temu, sprzedając spready w dalszym terminie wygasania, czyli trzydzieści do pięćdziesięciu dni powiedzmy, oraz stosujemy strategię z ograniczonym ryzykiem, tak zwane spready. Drugi mit. Tradując opcjami często zarabiamy małe kwoty, a strata jest raz kiedyś dewastująca i zeruje nam konto. Zapobiegamy temu metodycznie wchodząc w pozycję przy pomocy analizy, czy to będzie analiza fundamentalna, czy, czy techniczna, to bez różnicy. Pamiętamy o oportunistycznym zbieraniu zysku, gdy ten się pojawi. Wychodzimy z pozycji, bazując na systemie. W razie potrzeby posiłkujemy się adjustmentem pozycji lub yy, rolujemy ją do dalszego terminu wykonania. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik był dla Was interesujący i nieco zaciekawił Was światem opcji. Cześć!